No dobrze, więc idziemy, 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 idziemy. Aj! Nie mieliśmy tak to zrobić. Co z tą głupią klawiaturą? Boże jedyny. Ej, klawiaturą, sterowaniem. Moja klawiatura jest super, więc... Rozgłos. Tylko coś zobaczę na mapie. Co tu mamy, co tu mamy? Tak, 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 tak. Te dwie misje zabójstwa. No, do Monteriggioni. No dobrze, tak. Monteriggioni Villa. Bierz. Tak. 100 florenów mam zapłacić. No cóż, to jest dobra cena. O, jest noc. Super. Ikona krypty asasynów. Aha, no właśnie. Parę odcinków wcześniej pokazałem wam, że Uplay. Dodatkowa misja, tak. Nie to grobowiec asasynów w Monteriggioni. Tak, tak. No dobrze, zobaczymy, co tu ma Monteriggioni, obrazy, miasto idealne. Nie zostawiam sobie kasy na rozbudowę właśnie Monteriggioni. Tu nic, tu nic.
Next time, then. Buona fortuna.
Coś ma on. Sakiewki? Nic. Farbowanie ubrań. Naprawa, napraw wszystko. Zbroja. To są helmschmidy teraz. Miecz kapitański. No, fajnie wygląda. Młot. Florencki bułat. Wenecki bułat. To już lepiej wolę to wziąć. Miecz kapitański jest super. No, miecz kapitański bym sobie kupił, ale w późniejszym czasie. Najpierw idziemy do tej krypty asasynów. Tu jest skarb. No, masz zejść.
Teraz co? Jestem naprawdę ciekaw, co Play zrobiło. Uuu. Zbadaj kryptę rodziny Auditore. No zatwierdź. Żebyście dobrze zrozumieli. Tej misji nie ma ani w Black Edition, ani w White Edition. Nie ma w żadnej edycji. Nie idzie kupić jako DLC, to trzeba kupić jako w Uplay w systemie. Wychowano mnie w małym domu na weneckiej lagunie z widokiem na spienione morskie fale. Gdy tylko zacząłem chodzić, zostałem marynarzem. Pływałem po Atlantyku. Najpierw jako oczy, a potem przewoziłem ładunki dla Messer Marco Polo, patrona mego ojca. To było dobre życie. Wenecja 1296. Aha. Coś tu jest? Tak, co tu pisze? Pewnego dnia szukałem pracy w porcie i zakochałem się. Miała ledwie 20 wiosen, lecz gdy wejrzałem w jej oczy, zobaczyłem cały świat ostrzejszy, jaśniejszy niż słońce. Potem nadal wpływałem w morze, ale me serce zostawało na lądzie, przy tej dziewczynie, która została mą żoną i przy naszym synu. Ciekawe. Bardzo ciekawe. Co tu jest? Tego lata pewnego popołudnia Messer Polo wezwał mnie do swego gabinetu. Był już tam mój ojciec, a obok niego starszy człowiek ubrany w dziwny płaszcz z kapturem. Obserwował nas. W tym momencie zmieniło się całe moje życie. Ojciec powiedział mi, że jestem asasynem. Zdjął swój sygnet i pokazał mi dziwne znamię na palcu, wyjaśniając, że nasza rodzina należy do starożytnego zakonu stojącego na straży ludzkości. Przerwał i wtedy, gdy milczałem, poszedł do mnie Messer Polo. Powiedział, że przybysz w kapturze będzie moim nauczycielem, a ja w zamian zabiorę go przez Morze Śródziemne do Hiszpanii. Tak rozpocząłem długoterminowe u Dantego Alighieri, przez co utraciłem wszystko, co czyniło mnie szczęśliwym. No dobrze. To jest na czas?
To ja na czas. O kurde. A, i stracił. I przegrałem. No dobrze. Czyli jeszcze raz. Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Assassin's Creed 2. Badamy kryptę Auditore w Monteriggioni. No dobrze. Aha. Co tu pisze? Messer Alighieri często spotykał się ze mną w trakcie przygotowań do podróży. Najpierw chodziło tylko o kupowanie zapasów, ale wkrótce rozmawialiśmy o ważniejszych rzeczach. O życiu, miłości, honorze i sprawiedliwości. Nauczył mnie, że społeczeństwo zostało zorganizowane tak, żeby można było kontrolować jego członków. Tak, by uniemożliwić nam myślenie i widzenie. Wkrótce potrafiłem przejrzeć wszystkie prawa i iluzje. Zrozumiałem, że ludzkość była wykorzystywana przez władców i że my, ludzie, zasługujemy na wolność. Wtedy Dante zaczął pokazywać mi strony z księgi, którą Messer Polo przywiózł z pałacu wielkiego Dżingis-Chana. Ten manuskrypt, zwany kodeksem, opisywał nasz zakon. No dobrze. Co tu jest? Też czasowy? A, zdążyłem. Aha. Rozumiem. To wygląda na Teraz nie... Aj! Aj! Już mogę smolić to.